Europejski Tydzień Redukcji Odpadów. Co roku przygotowujemy różnego rodzaju działania pokazujące, w jaki sposób funkcjonuje branża odpadowa. Dzisiaj mówimy o martwych polach, czyli zupełnie inny teren, nie, tym razem nie odpady, nie segregacja na pięć frakcji, ale zagrożenia w ruchu drogowym. Śmieciarki, ale też samochody ciężarowe wbrew pozorom są dosyć dużym zagrożeniem dla przechodniów, dlatego że przechodni sobie po prostu nie zdają sprawy z tego, nie tylko jaka masa im zagraża, ale też jak wygląda kwestia bezpieczeństwa w takim samochodzie. O ile tir czy samochody ciężarowe na naszych ulicach w osiedlowych nie, nie spotkamy, to o tyle śmieciarki owszem. Nie tylko my mówimy o martwych polach, ale właściwie do całej akcji włączyła się cała branża komunalna.
Dbajmy o bezpieczeństwo swoje i swoich dzieci. Bawiąc się, nie zawsze są widoczni przez tego typu samochód. Ten samochód ma osiem metrów długości i trzy wysokości. Proszę zwrócić uwagę, że nawet siedząc tak wysoko, tego, co jest bezpośrednio przed nim, nie będzie widział. O tych osobach, które są zapatrzone w komórki, to chyba nie muszę mówić. O tym nie potrzeba mówić. Uważajmy, dbajmy o bezpieczeństwo nie tylko swoje, ale swoich dzieci. Wynosząc śmieci, nawet wolniutko jadący samochód nie jest w stanie nawet wyczuć tego, że kogoś najechał. Sam samochód bez ładunku to jest siedemnaście ton.
Martwe pola są to miejsca, gdzie, tak jak już to pan zamienił pan prezydent, ogranicza tą widoczność poprzez miejsce siedzenia kierowcy, gdzie ogranicza, tak jak tutaj już rozmawiałem z kierowcą, czyli miejsca w momencie, gdy wykonuje swoje czynności poprzez y, y, przyjechanie, rozładowanie i pobranie tych nie, nie, nieczystości w postaci z tych pojemników. Jego miejsce jest na tyle ograniczone, chociażby po, poprzez te dwie kamery, w jakim stopniu pozwala mu tutaj na kontynuowanie tego manewru cofania. To są te miejsca najbardziej newralgiczne, czyli ogranicza mu tą całą widoczność, które tu są, zostały zaznaczone. Nawet tutaj chociażby już odbiegam, nasza sytuacja parę miesięcy temu, też kobieta podchodząc, kierowca nie zauważył, została potrącona i w sposób taki, że zginęła na miejscu. Też kierowca z tego jego punktu widzenia nie jest w stanie zobaczyć, jak to można kontynuować jazdę. Wiadomo, samochód osobowy, widoczność jest troszeczkę inna, jest bardziej czytelna, a tutaj kierowca ma ograniczoną tą widoczność. Nie?
Każdy z naszych samochodów ma um, sygnalizację świetlną z przodu oraz z tyłu oraz sygnalizację dźwiękową.
Bo nawet wykwalifikowani kierowcy, którzy są przeszkoleni, są to ludzie o nadprzeciętnych umiejętnościach. Nawet te nowinki techniczne, sygnalizacja świetlna czy dźwiękowa, w pełni nie zabezpieczy nas przed wypadkiem, który w przypadku akurat takiego ciężkiego sprzętu w większości jest tragiczny. Do tego potrzebny jest rozsądek mieszkańców. To zagrożenie codziennie pojawia się przy, przy naszych domach, przy altankach. Apelujemy o zachowanie rozsądku. Temat jest dla nas ważny, dlatego hasło tej ogólnopolskiej kampanii jest również mocne: nie bądź śladem na jezdni.